Siemano wszystkim z tej strony Mister, witam was w kolejnym odcinku City Skylines. Jak widzicie, nasze miasto pięknie, ładnie, pomalutku się rozwija. Dalej mamy gigantyczne problemy z korkami w centrum naszego miasta, co jest cholernie, cholernie uciążliwe. Jak widzicie, cały nasz piękny ruch jest tutaj zatamowany i będziemy starać się coś w tym temacie zrobić. Dlatego odpaliłem sobie live'a. Troszeczkę przed nagraniem tutaj pokombinowałem i zrobiłem sobie taką kolejkę górską, nie górską. Czemu tu się zrobił most? What the fuck, seriously? Najwidoczniej musiało tak być. Takie było przeznaczenie tej oto rampy, torów i tak dalej. Olać to. Także mamy zrobioną trakcję kolejową dookoła naszego miasta. Mniej więcej. I tutaj sobie podłączymy trzy takie zapalne punkty, które powinny rozładować troszeczkę ten ruch, ponieważ ci ludzie jeżdżą mniej więcej tutaj w centrum sobie jeżdżą, czasami się łączą z tym obiektem i czasami jeżdżą troszeczkę w przeciwnym kierunku. Dlatego też dodamy sobie dzisiaj troszeczkę rzeczy. Rzeczy, które będą nam zapewne przydatne. Będą to właśnie stacje kolejowe. Także musimy sobie to dziadostwo tutaj postawić. Oczywiście zrobimy sobie tutaj specjalne drogi, bo jakby inaczej. Dlatego też zrobimy sobie tutaj... Czy my tu chcemy w sumie drogi jednokierunkowe? Nie, zrobimy tu normalne drogi. Tylko jak widzicie, mamy to cholerstwo tutaj po drodze. He. Zanim zaczniemy budować cokolwiek, musimy sobie troszeczkę przenieść naszej elektryki poza tory. I trzeba będzie coś pokminić, żeby to jakoś naprawdę ładnie i schludnie wyglądało. Także to sobie zlikwidujemy i to sobie usuniemy całkowicie, ponieważ są to obiekty, które muszą być zasilane, bo to mi naprawdę bardzo dużo daje, ale niekoniecznie muszą być z tej strony zasilane. Także wszystko mamy pięknie, ładnie. Także miasto ładnie wygląda na tej góreczce. Zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Także zacznijmy sobie od budowy drogi. Zrobimy sobie jakąś ładną drogę, oczywiście zawijaną, bo jakby inaczej. Tutaj sobie zrobimy małe skrzyżowanko. Bez skrzyżowanka troszeczkę nie porobimy sobie. Albo może troszeczkę dalej to wyciągniemy. To na pewno zaraz przerobimy, także nie denerwujcie się o te tory, że to może być gdzieś za blisko czy za daleko. Także tu będą skrzyżowania. Ta droga na szczęście nie jest tak bardzo używana, także mamy tutaj piękną, ładną drogę pod i miasto wygląda coraz lepiej. Zastanawiam się jeszcze, czy zostawić ten budynek tutaj, ponieważ on przyciąga dosyć dużo przestępców do naszego miasta, ale powinno być w miarę dobrze. Sprawdźmy, czy to umieścimy tutaj. Niestety nie da rady, więc będziemy musieli zlikwidować troszeczkę naszych torów, które przed chwilką zbudowałem, ale tego się właśnie spodziewałem, że takie rzeczy będą się działy.
Seriously? Ta droga nie jest tak prosta, jak się wydaje, żeby była prosta. Szlag by to wziął. Czyli musimy sobie zlikwidować drogę, którą dopiero zbudowałem. Niestety. To są właśnie minusy tej gry. I brakuje mi tego, jeżeli znacie jakąś modyfikację, która dodaje mega proste kratki na całej mapie, czyli taka kratka od samego początku jest dostępna i można ją sobie nałożyć już na grę. Nie wiem, czy dałoby się włączyć, czy wyłączyć, jakkolwiek, ale żeby była dostępna, ponieważ to by mi cholernie ułatwiło życie czasami. Naprawdę, uwierzcie. Wy tak na serio z tą drogą? O mój Boże. Ułatwiłoby mi to życie i to bardzo. Okej, dobra, tak może być. Ogólnie to mogłem sobie sprawdzić, czy to się da już tutaj postawić, a nie pięknie buduję drogę. A, da się. Tak jak mówiłem. Właśnie jeżeli by się tak dało zrobić, że da się włączyć tą kratkę, to byłbym bardzo, bardzo szczęśliwym człowiekiem. I w sumie wiecie co? Zrobimy sobie tutaj jedno połączenie. I zaraz zrobimy sobie drugie połączenie. Tylko troszeczkę na bok, o ile się da. Pięknie. Ponieważ musimy mieć jakiś objazd dookoła naszej stacji, żeby to jakoś tak w miarę dobrze wyglądało. Prawda? Prawda. Pięknie. Tutaj sobie będą mogły podjechać pociągi, w razie czego zawsze będą to mogły sobie wyminąć. I to samo musimy zrobić przy tych stacjach tutaj, które będą za chwilkę wybudowane. Dlatego tą stację zrobimy troszeczkę dalej, ponieważ już wiem, że będę potrzebował zrobić ten zjazd. Tylko pytanie, jak my to chcemy. Tutaj sobie podłączymy. Skasujemy troszeczkę budynków, ale to nie szkodzi. Powinno to działać chyba jakoś. Także proste drogi na początek. No bez prostych dróg niestety nic tu nie zrobimy. I tutaj nie będziemy się niestety bawić w żadne takie ulepszenia. Po prostu ciapniemy sobie skrzyżowanko i to samo zrobimy z tej strony. Dokładnie. I wykasujemy ten kawałeczek, który jest tu nam całkowicie niepotrzebny. Dodamy sobie... Tu jeszcze przez metro będzie przechodzić idealnie. Zbyt strome zbocze, ty tak na serio? No weź zaskocz, kurde. Tego się nie spodziewałem, że może być zbyt strome zbocze tutaj. Czyżby musiał gdzieś w tym miejscu zrobić? Możliwe, jak podniesiemy kawałek dalej drogę. Spróbujmy tutaj, możliwe, że troszeczkę wyżej zaskoczy. Dało się idealnie. Powiedzmy, że idealnie. Nie podoba mi się to ani troszeczkę.
No nic, mówi się trudno. Mówi się trudno, zrobi się w ten sposób. Ale tutaj zrobimy troszeczkę inaczej. Wyciągniemy te tory do przodu i one będą miały zjazd tutaj i będą miały też możliwość objazdu tutaj. W razie czego, że będą mogły sobie zawrócić. Także musimy doprowadzić sobie tutaj na pewno wodę do tego obiektu. Bez wody raczej to nie pociągnie za długo. I musimy sobie sprawdzić ten prąd. O, idealnie, idealnie! A pytanie, jak tutaj woda? A tu jest wszystko podłączone. Ok, to już mamy dwie stacje gotowe. Zaraz sobie je podepniemy jeszcze tutaj naszą wiązką promieni magicznych, które zezwolą nam właśnie na to, żeby ta stacja funkcjonowała. I tutaj musimy sobie zrobić jeszcze jedną drogę. Jak widzicie, to jest taka mała pętla, dlatego też będą mogli sobie tu już spokojnie, spokojnie sobie śmigać. Także testowa droga. Zaraz sprawdzimy, czy też nie jest za stromo. Wydaje mi się, że może być, ale mogłem się mylić. Na szczęście się myliłem. Nie wiem, jak z tymi torami teraz tu będzie. Jak widzicie, takie małe kuku się zrobiło. Takie poważne kuku się tu zrobiło. Czy te tory... Mogę je tutaj troszeczkę wyciągnąć. Dobra, zrobimy takie większe objazdy. Ale za to będą mieć ciekawą jazdę. Ja nie wiem, jak ten pociąg miałby się tutaj złożyć na tym zagięciu, ale gratulujemy, gratulujemy. Także miejmy nadzieję, że troszeczkę ukształtowanie terenu się też będzie zmieniało w samej grze, ponieważ to widzę, że wymaga dużej pracy jeszcze tak naprawdę. Dobra, tutaj pyk, nie bawimy się w żadne takie dodatkowe łuczki i tak dalej, ponieważ nie jest nam to potrzebne. Musimy tutaj tylko jeszcze podpiąć wodę, żeby to w miarę ładnie śmigało. Pięknie. I w sumie możemy odpalić sobie czas. Jeszcze tylko, oczywiście na zakończenie, musimy dodać sobie przystanki. Także jeden przystanek, drugi przystanek, trzeci przystanek i powrotny przystanek. Proszę bardzo. I mamy jedną linię, dzięki której ludzie będą mogli tutaj sobie z tego przejazdu korzystać. Oczywiście możemy dodać jeszcze jedną stację tutaj i w sumie to byłoby bardzo niegłupie dodać ją właśnie w tym miejscu, ewentualnie tutaj jeszcze będzie można dodać, ale to w przyszłości. Zobaczmy sobie w ogóle, jak tu stoimy z terenem. Tu w sumie dałoby radę to upchnąć. Dałoby radę to upchnąć tutaj. Tylko czy my to chcemy zrobić? Czy aby na pewno chcemy to zrobić? Zobaczymy.
Ze stacji będzie korzystać tak średnio około 100 osób, ponieważ z tego co widziałem, miasta nawet 200 tysięcy nie przekraczały tej jednostki. Wow, pierwszy pociąg! Czekaj pociągu. Chciałbym cię śledzić, ponieważ chcemy zobaczyć, jak będziesz sobie jechał. Także wybierzemy się w małą przejażdżkę teraz pociągiem. Także jak widzicie, Euro Train Simulator Cities Skylines działa. Możemy sobie podziwiać piękny widok naszego miasta. Także jedziemy super nowoczesnym pociągiem, który został zakupiony przez PKP Polskie Linie Kolejowe. What the hell? Jak się ładnie wyminęły. A jak widzicie, już się ruch zaczął. Całkiem, całkiem nieźle. Także miejmy nadzieję, że to będzie jakoś tutaj działać. O mój Boże, jakie to jest fajne. A i on tutaj nie zawraca. No nie da rady. Gdybyśmy troszeczkę przerobili ten zjazd tutaj, to w sumie można tam byłoby podpiąć to. I tak trzeba będzie chyba zrobić. No z tego co widzę, te pociągi będą sobie tak kursować. A tutaj ta droga byłaby naprawdę, naprawdę byłaby dobra, gdybyśmy to tylko poprawili. I on teraz będzie jechał do ostatniego tutaj przystanku. Jakie to jest fajne. Przecież tak można jeździć cały dzień. Jak widzicie, kolejka górska bardzo ładnie się tutaj sprawuje. Dalej mamy piękny widok na nasze miasto. Na wszystkie obiekty się muszą doczytać. Jedzie kolejny pociąg, jej! No jestem ciekaw właśnie, jak duży będzie ruch na tym. I miejmy nadzieję, że to naprawdę trochę odciąży moje właśnie zapotrzebowanie na taki transport, ponieważ ten ruch, który mamy aktualnie w mieście, jest gigantyczny. Po prostu jest gigantyczny. Zaraz zobaczymy, czy oni z tego korzystają. Chyba nie będą z tego korzystać. Musielibyśmy tutaj zrobić jeszcze te zawijasy takie. Niestety nie korzysta. Słabo. To nic. Zostawimy sobie ten pociąg. Jeszcze nam nie obliczyło tego, ale tutaj dodamy sobie te zawijasy. Te takie szalone zawijasy. Zobaczymy, czy on będzie chciał w ogóle z tego korzystać. To musielibyśmy sobie tu przerobić, ale z drugiej strony to nie jest nam potrzebne. Możliwe, że w przyszłości będą z tego korzystać. Co prawda torów tu nie widać, ale zapewne będzie zakręcał jakoś. Miejmy nadzieję. Także wybraliśmy się na małą przejażdżkę po naszym mieście, naszymi pięknymi tutaj liniami kolejowymi. I tutaj trzeba coś z tym zrobić, ponieważ o ile to jest fajne i przyjemne i fajnie to działa, to musimy troszeczkę sobie przerobić ten zjazd tutaj, ponieważ jest troszeczkę niefunkcjonalny. Wypieprzać mi z tymi budynkami. Musimy sobie tylko przełożyć jeszcze ten obiekt.
Na którąś ze stron tutaj. To nic, skasujemy jeden budyneczek. Nikt się tym nie przejmuje, prawda? I dodamy sobie jeszcze jedną drogę, która będzie biegła tutaj i następnie będzie opadać. Także będziemy mogli sobie zrobić od razu połączenie, jak się nie mylę, na wprost. Mniej więcej. Jeżeli troszeczkę wyżej chwycimy. Ty tak na serio? No dobra, nie chcesz, to nie. Okej, powiedzmy, że to będzie jakoś działać. Czy te linie troszeczkę się nam zmieniły? No. Przesunęliśmy teraz przystanek. Ale teraz nie chcą nam tutaj zawracać i będą jeździć sobie tam i z powrotem. Dobra, nie chcecie, to nie. Trudno się mówi. Poprawiliśmy troszeczkę linię. Jakoś to powinno śmigać. A co to za pociąg szalony? Czemu tu jeździ jakiś obcy pociąg? Pociąg pasażerski. 0 pasażerów na 240 pasażerów. Jeden pasażer. Także jak widzicie, bardzo luksusowo sobie mogą podróżować. Cały pociąg do dyspozycji. Miejmy nadzieję, że to w przyszłości na pewno się jakoś ogarnie. Bo nie widzę tego ani trochę. Utrzymanie tego pewnie będzie kosztować w pieron jeszcze trochę. Także sprawdźmy sobie. Transport kosztuje 12 tysięcy. Same pociągi kosztują 10 tysięcy. What the fuck? Czy ja wydałem właśnie kupę pieniędzy na coś, co będzie całkowicie bezużyteczne w moim mieście? Dobra. Dajmy na to, że to jest przyszłościowa inwestycja, ponieważ oni możliwe, że jeszcze będą z tego korzystać. Także jak widzicie, jakiś pociąg tu jeszcze jeździ. Możliwe, że turystów będzie nam jakoś dostarczał. Oby. Także wydajemy kupę pieniędzy na wszystko. Witam cię, Melonku. Jakoś to działa. Także miejmy nadzieję, że turyści będą przyjeżdżać. Trochę obiektów jest, które można zawsze poglądać w mieście, także jak widzicie, nawet doszły piękne statuły i tak dalej. Także to jest statua walecznego melona, który po prostu niszczy nasze miasto, a raczej niszczył, także upamiętnienie tej chwili, że miasto zostało zrównane z ziemią, czyli poprzedni save właśnie nastąpiło przez zniszczenie tego właśnie tyranicznego melona, który podbił nasze miasto. Dlatego też pomalutku będziemy zbierać się do kupy i musimy sobie jakoś to wszystko ogarnąć, żeby to w miarę działało. Także jak widzicie, doszło cała masa obiektów, które Przyciągają po prostu ludzi. Ale co my tu musimy zrobić? Jedyną ważną rzeczą, mam modyfikację, która zwiększa mi oczywiście populację w zamożniejszych budynkach, tak jak na przykład tutaj mamy 102 gospodarstwa. Serio? Budzik, uspokój się. Wybaczcie, jeżeli było słychać. Także zwiększa troszeczkę tutaj ilość ludzi na dany obiekt, czyli w blokach żyje więcej rodzin. I jest ich naprawdę <laughs> bardzo, bardzo, bardzo dużo. Funkcjonuje normalnie, to jest sklep zwykły, także jest jedyny problem z tym, ponieważ trzeba pobrać dodatkową modyfikację, która usprawni troszeczkę działanie naszego cholerstwa. Da fuck, co się tutaj stało właśnie, ponieważ... Przedtem jak patrzyłem, to wszystko było tutaj takie troszeczkę insze. A, nie odświeżyło mi się, tu jest zasięg, tak, uniwersytetów. Także uniwersytety, jak widzicie, działają bardzo dobrze. Mamy 3 uniwerki, które w zupełności wystarczą na razie na obsługę naszego miasta. Musimy dobudować sobie dodatkowe obiekty związane właśnie z tą dziedziną. Jak widzicie, jest pewien problem. Szkoły średnie mają tylko 1000 pojemności. Musiałem sobie pobrać dodatkową modyfikację, która zwiększa po prostu przelicznik, jak i cenę danego obiektu, jak i utrzymanie i tak dalej. Ale przez co ma więcej po prostu miejsc dla uczniów i to nam się na pewno cholernie przyda, ponieważ tego miejsca zaczyna brakować i to musimy sobie gdzieś tutaj upchnąć. Tylko gdzie my mamy miejsce w tym moim zakichanym mieście, żeby to gdzieś tutaj upchnąć, żeby to w miarę ładnie i dobrze funkcjonowało. Także jesteśmy troszeczkę w plecy, mamy pojemności 9000, jest 12 ponad tysięcy chętnych osób, żeby uczyć się. Także jak widzicie, chętni do nauki są, tylko nie mają możliwości. Także myślę, że tutaj sobie postawimy tą szkołę. Przyspieszmy troszeczkę czas, żeby ten wskaźnik troszeczkę bardziej nam tutaj podskoczył. I myślę, że dodamy sobie jeszcze jedną szkołę gdzieś w tym miejscu, ponieważ jak widzicie, to jest bardzo, bardzo niska stopa wykształcenia. I oczywiście to samo musimy sobie zrobić dla szkoły podstawowej. Ta ma pojemność 2,5 tysiąca uczniów, a podstawowa, czyli zwykła, ta, która zgrzewa tylko 300 uczniów, co jest bardzo wielką głupotą dla mnie, ponieważ nie mamy tak zróżnicowanego tutaj systemu właśnie tych budynków, a przydałoby się, żeby to jednak troszeczkę lepiej działało. Także dodamy sobie na pewno kilka takich obiektów, które troszeczkę pomogą nam w rozwoju naszego miasta. I jak widzicie, tutaj jest gigantyczne zapotrzebowanie na szkoły podstawowe, ponieważ tutaj żyją sami idioci i debile, dlatego też trzeba im pomagać w życiu.
I miejmy nadzieję, że to im pomoże, że dobudujemy kilka obiektów, które pozwolą im na swobodną naukę i wykształcenie swoich kretyńskich dzieci, które nie będą biegać i podpalać wszystkiego w okolicy. Także miejmy nadzieję, że z czasem nasze miasto się ładnie rozwinie, co na pewno przełoży się na to, że będzie zapotrzebowanie na tereny biurowe, tereny handlowe bardziej zamożniejsze. Także miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Miejmy nadzieję, że zacznie to normalnie funkcjonować. Także będzie teraz cała masa upgrade'ów. Przyspieszmy sobie czas, ponieważ to wszystko będzie się teraz upgrade'ować i będzie sobie tak pingać i pingać i pingać. I jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć. Tutaj mamy taki... To są tereny rekreacyjne, tak? Czyli gdzieś, gdzie ludzie mogą się udać. Na szczęście to było poprawione po drugim patchu już do gry, jak się nie mylę. Parki miały wtedy troszeczkę większe zapotrzebowanie niż strefy handlowe i ludzie częściej udawali się do parków niż właśnie do stref handlowych, czyli do sklepów, ale na szczęście zostało to poprawione. I tutaj, jak widzicie, każdy park ma swój zasięg i to daje troszeczkę szczęścia. I gdy dołożymy sobie taki park w dane miejsce, dajmy na przykład tutaj, ludzie będą mieli do niego dostęp i będzie to dosyć ładnie i fajnie funkcjonowało. Także z czasem tutaj te kolory zaczną się zmieniać na budynkach, ponieważ ludzie będą mieli tam dostęp i będą szczęśliwsi przez to. I jest taka jedna mała sprawa. Jest coś takiego jak Empul, czyli to jest modyfikacja. Jak widzicie, utrzymanie go kosztuje euro 60, koszt budowy 1500 euro. Zajmuje 2 na 2 kratki, także można to upchnąć praktycznie wszędzie. I to jest taki malutki park, park szczęścia, jeżeli ktoś potrzebuje naprawdę bardzo fajnie i szybko rozbudować swoje miasto, a nie chce tutaj kłopotać się właśnie z takimi parkami. Dlatego pokażę Wam na tym przykładzie tego małego osiedla, jak to działa. Także jak widzicie, tu są bardzo zadowoleni i łatwy dostęp mają do wszystkiego. I tutaj stawiamy sobie taki malutki, malutki park. Postawimy go sobie tutaj. I patrzcie, co się stanie. Pyk! Jeden mały park. <clears throat> I z tego, co widzę, został poprawiony. Daje bardzo, bardzo dużo szczęścia, dlatego też warto go czasami stawiać. Dosyć często i gęsto, ale widzę, został troszeczkę znerfiony, ponieważ wystarczyło kiedyś postawić taki malutki park i cały ten obszar, który mamy dostępny zielony, automatycznie zmieniał się kolor budynku na ten jaskrawy niebieski, ale widzę, troszeczkę to poprawili. Także jeden mały park daje dużo, dużo szczęścia. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda. Także bardzo, bardzo ładny. Także to są oczywiście publiczne baseny, z których ludzie bardzo chętnie korzystają.
Także troszeczkę ułatwienie do gry, ale całkiem nieźle to działa. Co my tu jeszcze mamy? Niewykształconych 14 osób mieszka w tym bloku. To się jeszcze będzie rozwijać, na pewno. Ogólnie jak tu mamy z opieką zdrowotną? Bezpieczeństwo pożarowe jest troszeczkę na niskim poziomie. Wiecie co? Dostawimy sobie jedną małą stację. Oczywiście to jest Ghostbusters Station, też z modyfikacji. Myślę, że tutaj można dostawić akurat przy tej drodze. Także pokażę wam, jak to wygląda. Naprawdę bardzo fajne. Ktoś miał bardzo dobry pomysł, żeby coś takiego zrobić. Fajnie wygląda. A na pewno się przyda w mieście. I oczywiście pobrałem sobie jeszcze kilka innych modyfikacji odnośnie przestępczości, czyli taka mała policja, którą też chciałbym wam tutaj zaprezentować. Tylko pytanie, czy ja to muszę z tej strony ją postawić. To jest przeznaczone pod takie małe miasteczko, jeżeli dopiero zaczynamy grę. O, widzę, że tutaj będziemy musieli sobie zrobić jakieś przejście, także za chwilkę się tym zajmiemy. Zatrzymajmy sobie czas. Jak widzicie, cała masa ludzi żyje w moim mieście i wszyscy starają się dostać do pracy, czy to pieszo, czy samochodem, czy jakąś inną formą transportu. Ale jak widzicie, mała stacja bardzo fajnie wygląda. Także warto pobierać modyfikacje. A teraz ułatwimy im troszeczkę życie. I to warto na pewno budować. O tym zawsze zapominam, ponieważ jakoś nigdy mnie to tutaj nie za bardzo kręci, żeby budować im specjalnie ścieżki takie do chodzenia. Ale te ścieżki, jak zobaczycie, za chwilkę będą używane. Ludzie tutaj zaraz będą kombinować, żeby tam przejść dalej, o ile będą mieć taką potrzebę. Z tego co widzę, na razie tej potrzeby nie mają, ale tłumy ludzi będą przemieszczać się na pewno po mieście. I te ścieżki, jak widzicie... What the hell? Gro! Gro! Uspokój się. Tłumy ludzi będą starały się gdziekolwiek dostać, także pomalutku każdy będzie tutaj... O, już zaczynają chodzić. Może by tu jakiś mały park dodać. Czy wy chcecie tutaj jakiś mały park? O ile się da dostawić jakiś mały park. Da się zlikwidować tą drogę. Niestety nie można dostawić do ścieżki. To jest trochę takie przykre. Dostawimy tu jeden mały park. Serio? Czemu ty się plujesz o prąd? Powinieneś mieć tu prąd. Także będą mogli się tutaj na spokojnie zrelaksować, pobujać się na huśtawkach, pozjeżdżać sobie, takie tam pierdoły, nie? Ale jak widzicie, tłumy ludzi podążają do pracy. To jest naprawdę świetne. Oczywiście oddalimy sobie ten widok, ponieważ nie potrzebujemy oglądać wszystkich na co dzień, jak sobie tutaj biegają po naszym mieście. I to już mnie kusi, żeby zacząć nowe miasto, żeby całkowicie inaczej je zaprojektować, ale spokojnie, nie bójcie się, będziemy grać sobie dalej na tym mieście, ponieważ chciałbym je rozwijać jak najbardziej, jak najdłużej. Także jak widzicie, mamy dostępne arcydzieła już od poprzedniego epizodu, jak się nie mylę, od poprzedniego odcinka i będziemy chcieli je sobie tutaj powstawiać oczywiście do naszego miasta.
Ale jest pewien mały problem, ponieważ arcydzieło, które chciałbym tutaj wykonać, które chciałbym, żeby funkcjonowało, nie jest to elektrownia termojądrowa, mimo iż ona daje gigantyczną ilość energii, nie jest mi to bardzo do szczęścia potrzebne. Chciałbym sobie wykonać projekt Eden. Niestety, żeby wykonać projekt Eden, wymagane jest, aby zbudować zakichany park biznesowy, który wymaga 20 tysięcy kratek rejonów handlowych, czyli tych rejonów niebieskich, tych. I tych rejonów potrzeba od zarypania jeszcze trochę, co ani troszeczkę mi się nie podoba. Ponieważ ten wskaźnik, który tutaj mamy, no nie odzwierciedla tego, jak duże jest zapotrzebowanie. 20 tysięcy kratek to będzie 3, 2, 3 razy takie osiedla wielkościowo. Dlatego też to trzeba będzie gdzieś sobie tutaj zbudować. Także zrobimy sobie mega gigantyczne takie centrum handlowe, <laughs> gdzie ludzie będą mogli jakoś się tam udać i coś tam porobić oczywiście. Ale musimy też pamiętać o tym, żeby zająć się też strefą przemysłową. Dlatego też w sumie w dzisiejszym odcinku nie za wiele porobiliśmy. I będziemy na pewno robić sobie w przyszłym odcinku coś więcej. Także zajęliśmy się dzisiaj strefą taką bardziej przyziemną, czyli jak ludzie muszą się dostać do pracy i takie tam pierdoły. To jest katastrofa. Także prawdopodobnie jakoś to trzeba będzie zlikwidować w przyszłości. Zobaczymy, czy tutaj może jakąś autostradę poprowadzimy przez nasze centrum. Jakby nie patrzeć, łatwo jest to zmodyfikować. Wystarczy tylko zlikwidować to rondo i poprowadzić autostradę na wprost i porobić im jakieś zjazdy. I możliwe, że wtedy to będzie jakoś działać. To mnie strasznie kusi, ponieważ wystarczy tylko, że przeniesiemy te obiekty. Dlatego też to ustalimy sobie wszystko z czatem, na pewno na live'ie. Co my z tym będziemy robić, czy my to na pewno chcemy zrobić, a na przyszły odcinek będziemy zajmować się tym terenem tutaj, który oczywiście już wcześniej był tutaj troszeczkę zajęty, ale jeszcze nie miałem czasu po prostu przy tym posiedzieć i teraz zajmiemy sobie tutaj strefą przemysłową, którą, jak się możecie spodziewać, czy nie, będzie nam potrzebna, mimo że miasto rozwija się w dobrym kierunku stref biurowych. What the fuck? Nie wiem, statku, co ty zrobiłeś, ale to wyglądało super mega zajebiście. Będziemy potrzebować stref przemysłowych, które będą produkować oczywiście towary dla naszego miasta, ponieważ import za wiele tutaj nie przyda się. Nie przyda się, ponieważ jest za mały ten import, żeby wszystko nabyć od sąsiadów, z którymi tak naprawdę kontaktu nie mamy. Gdzieś sobie istnieją tam jakieś duchy, które wysyłają nam czasami dobre rzeczy i czasami turystów. Dlatego też ja się z wami żegnam. Postaramy się przygotować tę małą strefę przemysłową i będziemy na pewno rozwijać sobie troszeczkę tę infrastrukturę naszego miasta, żeby to troszeczkę naprawić. Prawdopodobnie czeka nas przeniesienie tego całego dziadostwa. To jeszcze ustalimy z czatem i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Także Australia będzie w przebudowie.
Póki co wygląda fajnie, z daleka, z bliska już nie jest tak dobrze. Widzę, że tu mamy jakichś chorych. Czemu my tu mamy chorych? <gasps> What the hell? Czemu my tu mamy chorych ludzi? Ja się nie zgadzam na takie rzeczy. Co my tu mamy? Tu mamy jakąś klinikę rosyjską. Wy tu dostaniecie takie dobre rzeczy, ponieważ wy lubicie takie dobre rzeczy. Macie klinikę Serio? Klinikę rosyjską. Oni tu na was będą przeprowadzać eksperymenty, skoro wy tutaj się buntujecie i chcecie być chorzy. Ja rozumiem, że chcą po prostu... O! Czemu oni tacy chorzy są? A ja już wiem, dlaczego tu mogą chorować. Zanieczyszczenie. Trzeba będzie przenieść te spalarnie troszeczkę dalej od miasta. Może wybudujemy sobie tu jakiś mały rejon, gdzie będzie można przenieść te wszystkie spalarnie. Tak, tu jest teren zanieczyszczony, dlatego też takie rzeczy się dzieją. Dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa wszystkim i dziękuję za oglądanie.